W listopadzie 2018 roku muzeum odwiedził Andrzej Puc, wnuk Antoniny Grygowej i jego córka Joanna Puc-Leszczyńska. Przekazali muzeum na Majdanku wielką kolekcję, która liczyła około 200 grypsów pisanych przez więźniów obozu koncentracyjnego na Majdanku w Lublinie do Antoniny Grygowej z Lublina. W kolekcji, którą przysłała do nas rodzina Antoniny Grygowej, znajdowały się też listy pisane do Grygowej z obozów dla jeńców wojennych. I przez wzgląd na adresatów tej korespondencji od razu wiedzieliśmy, że powinny się znaleźć w zaprzyjaźnionym z nami Centralnym Muzeum Jeńców Wojennych. I tam też skierowaliśmy naszych darczyńców.
W lipcu 2021 roku, dzięki współpracy z Państwowym Muzeum na Majdanku, trafił zbiór korespondencji wysyłanej przez jeńców wojennych z różnych obozów jenieckich na adres ulica Orla 5 w Lublinie. Tu zamieszkiwała rodzina Grygów, Antonina, jej mąż Franciszek oraz ich córki Zofia, Hanna i Wanda. Antonina Grygowa, do której jest adresowana znaczna część korespondencji, prowadziła znaną w Lublinie piekarnię. Nie to jednak wyróżniało ją w lubelskiej społeczności. Zapisała się w pamięci wielu oddaniem krajowi i ludziom. Jej imię nosi jedna z ulic Lublina, ustanowiona na wniosek byłych więźniów Majdanka, dla których Grygowa była ciotką Antoniną, znaną im z paczek oraz korespondencji, które od niej otrzymywali. Pierwszy z listów w przekazanej muzeum kolekcji opatrzony jest datą 27 sierpnia 1941 roku. Najprawdopodobniej od tej pory Antonina Grygowa i jej córki, w szczególności zaś Zofia, stały się mateczkami wojennymi polskich jeńców, niosąc im nie tylko pomoc w paczkach żywnościowych, ale również słowa otuchy na formularzach Kriegsgefangenenpost. Kolekcję korespondencji jenieckiej rodziny Grygów przekazał do zbiorów muzeum wnuk Antoniny Grygowej, syn Zofii, Andrzej Puc oraz wnuczka Joanna Puc-Leszczyńska.
Nie miałam szansy poznać mojej prababci Antoniny Grygowej. Zmarła w roku, w którym się urodziłam. Wszystkie wspomnienia o prababci mam od taty i babci Zofii, z którą spędzałam dużo czasu, szczególnie w ostatnich latach jej życia. Grypsy i listy, które zachowała moja prababcia Antonina, po śmierci mojej babci Zofii trafiły pod opiekę mojego taty Andrzeja i tak w nienaruszonej postaci były przechowywane w domu moich rodziców. Trwało to aż do czasu, gdy ciocia Elżbieta, siostra mojego taty, poprosiła mnie o kontakt z panią Martą Grudzińską, pracownikiem Państwowego Muzeum na Majdanku. To ze względu na kontakt z panią Martą zdecydowałam się utrwalić wszystkie listy i grypsy z naszego archiwum rodzinnego w postaci cyfrowej i powołać do życia stronę internetową grygowa.pl.
Dzisiaj, kiedy już odchodzą byli więźniowie, kiedy żyją jeszcze może ostatni, którzy są w stanie nam przekazać swoje świadectwa, opowiedzieć o swoim losie pobytu w niewoli, takie dokumenty przekazywane dla muzeów są dla nas bardzo ważne. To dzięki nim dowiadujemy się o sytuacji, w jakiej te osoby znajdowały się podczas uwięzienia. Dzięki temu, że takie dokumenty, takie materiały są przekazywane muzeom, one nie znikną, one nie zostaną zapomniane, one będą konserwowane, one będą wykorzystywane w działaniach edukacyjnych, one będą przekazywane i o tym będzie się mówiło dla kolejnych pokoleń, także dla młodzieży, która dziś jest bardzo żywo zainteresowana losami ludzi podczas II wojny światowej.
Ponieważ Andrzej Puc chciał dokonać darowizny osobiście, nastąpiło to w 2021 roku podczas jego wizyty w Łambinowicach. W domu państwa Puców wciąż pozostaje jeden z dowodów wdzięczności jeńców wojennych za okazaną pomoc. Jest to wykonana w drewnie płaskorzeźba Chrystusa niosącego krzyż. Na odwrocie datowanie 13 czerwca 1942 rok, projekt M. Frankiewicz oraz szczątkowo zachowana naklejka adresowa Pachalczuk Władysław, numer jeniecki 448, Oflag 2E Neubrandenburg. Adresatką jest Antonina Grygowa. Zarówno muzealnicy, jak i krewni Antoniny Grygowej nadal poszukują rodzin jeńców, adresatów i nadawców korespondencji, którą Pucowie przekazali do Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych. Być może w domowych archiwach pozostają jeszcze listy i karty pocztowe od Antoniny i jej córek do jeńców, które mogłyby uzupełnić kolekcję i wiedzę. Zbiórka pamiątek @cmjw.pl. Pod tym adresem muzeum przyjmuje zgłoszenia w ogólnopolskiej akcji Ocalone pamiątki – Zachowana pamięć. Czy taką pamiątką mogą być fotografie zgromadzone przez szewca, który w stalagu 8B 344 Lamsdorf był wytwórcą protez dla kalekich kolegów jeńców brytyjskich? Szeregowiec Arthur Weston przekazał te zdjęcia później do zbiorów Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych, ale to już inna historia.